No i odwrócił głowę w naszą stronę. On spojrzał na nas jak na normalnych ludzi, może też zaczął nas żałować. No jednak bezdomni, a są u papieża, nie? No dla nas też to było straszne przeżycie. Tak jak dla mnie, no to straszenne. Był moment, że po prostu no, człowiek z siebie słowa nie mógł wydusić, tak jakby mu jakiś kamień tam ugrzązł czy coś. No, nie było możliwości takiej, coś, cokolwiek wyrażenia swoich uczuć.
To był szok, po prostu mnie tak zatkało, nie wiedziałem, co powiedzieć. Chciałem płakać, ale nie mogłem. Chciałem coś powiedzieć, no też nie mogłem. No to było dla mnie takie no, przeżycie no, trudne do opisania.
Dziwię się tutaj i tak się rozglądam, dlaczego grupa nasza bezdomnych polskich schodzi głównymi schodami, którymi wjeżdża papież. Tutaj się oglądam, a wszyscy gdzieś tam za kulisami schodzą z boku. I, i też nie mogę sobie tego wytłumaczyć, dlaczego. Dlaczego właśnie my?
Przed wyjazdem, kiedy ukazał się artykuł w Gazecie Poznańskiej o bezdomnych na dworcu, otrzymaliśmy wiele telefonów z uwagami, że komu wy pomagacie? Tym brudasom, tym pijakom, niech się wezmą za robotę. A tymczasem właśnie te brudasy, ci pijacy, dzisiaj trzeźwi, prawi, uczciwi, przyjechali do papieża prosić go o błogosławieństwo. I gdyby nie zostali przyjęci, to również dla tych, którzy bardzo źle myślą o bezdomnych, byłoby to potwierdzenie, że to są brudasi i pijacy. Dlatego jest to też dla nas bardzo ważne.
Był moment, że przed pójściem do papieża łzy mi leciały z oczu, a jak już byłem u papieża, to po prostu tylko te łzy w oczach, ale już no, takie zahamowanie. No, to znaczy tak, ja sam po sobie wiem, że na pewno mnie to umocniło pod tym względem, że y, nie wierzyłem w ten wyjazd do papieża i do samego końca nie wierzyłem, że będę przy papieżu. Rzeczy niemożliwe stają się możliwe.
Zwiastuję wam wielką radość, mamy papieża. Ludzie krzyczą, klaszczą głośno, prawda, że mają, cieszą się, że mają papieża, ale każdy słucha, kto? Wreszcieśmy się uspokoili. No i wtedy ten kardynał, prawda, kończy tą całą gadkę swoją i mówi: habemus papam illustrissimum dominum dominum Carolum. Ludzie już zgłupieli. A jak powiedział ostatnie słowo Wojtyła tak niewyraźnie, to ludzie wiecie co krzyknęli? Afrykano. Że Murzyn. Papież wtedy zaczął gadać. Zaczął gadać po włosku. I powiedział to sławne słowo, co się tyle razy słyszeli: pochodzę z dalekiego kraju. Da paese lontano. Po włosku to mówił. Nie umiem mówić po włosku, chociaż mówił po włosku, a jak się pomylę, to wy mnie poprawicie. Sławne zdanie takie papież.
Takim wzruszającym też momentem było to, kiedy ja po raz pierwszy przeczytałam właśnie list do papieża, który, który napisali, napisaliście wy, bracia właśnie, ci, którzy, którzy akurat mieszkali, mieszkają na dworcu. Ponieważ coś takiego bardzo symbolicznego było w tym, szczególnie w tym wersie my ludzie bezdomni, mieszkańcy dworca głównego. W Poznaniu, tak. Ja uważam, że właśnie że to było bardzo takie kontrastowe. Tutaj wielki papież, Rzym, piękna katedra, te schody marmurowe, a tutaj my ludzie bezdomni, mieszkańcy dworca głównego. Poznaniu.
Jedziemy z wielką radością do T Z. Przede wszystkim dlatego, że no jest to na pewno w pewien sposób miejsce święte i świętość tego miejsca nas bardzo przyciąga. Mnie nawet w pewnym sensie onieśmiela, a także zobowiązuje. Bo kiedy, kiedy patrzę na tych braci, którzy mieszkają w T Z, to sobie myślę, że też chcę być tak jak oni, chcę żyć tak uczciwie i dobrze i prosto. I tam jest tak cicho i spokojnie, że nawet nasi bracia Barkowi, którzy często na przykład pogniewali się na Boga może, oni nawet oni widzę, że jadą z wielką radością.
To było w, w roku dziewięćdziesiątym drugim chyba, jeśli dobrze pamiętam. Wtedy jeszcze Barkowicze mieszkali w jednym domu w Ferysowowie. Od razu zauważyłam nadzwyczajny taki nastrój uczciwości, że szukali razem z, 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 z każdym człowiekiem odpowiedniej drogi, żeby no, odzyskał godność.
I to samo zobaczyli wolontariusze ze świata, którzy chcą przyjechać do pracy w Barce. Barkowicze śpiewem i opowieściami podbili serca młodych pielgrzymów w Taizé.